Jamnik Serdelek. Gdy krótkie nóżki marzą o długich prostych. W malutkiej wiosce, gdzie trawa była zielona i kwiaty rozkwitały wesoło, mieszkał jamnik Serdelek. Był to jamnik o niezwykle długim korpusie i krótkich nóżkach, ale serce miał wielkie, a marzenia jeszcze większe. Serdelek marzył o tym, by zostać koniem wyścigowym. Jego przyjaciele, kury i kaczki, patrzyły na niego ze zdziwieniem. Serdelek, przecież jesteś jamnikiem, jak zamierzasz być koniem? Śmiali się z niego. Serdelek jednak nie poddawał się. Niezależnie od tego, jak niskie było jego ciałko, duma w nim płonęła jak wielki płomień. W dni, gdy inni odpoczywali, on biegał po łące, robiąc próby biegu wyścigowego. Czasem trochę się potykał, ale za nic miał śmieszność sytuacji. Pewnego dnia Serdelek postanowił podzielić się swoim marzeniem z Kłakiem, starym koniem, który spędzał swoje dni leniwie żując trawę. Chcę zostać koniem wyścigowym, Kłaku, powiedział z determinacją. Kłak spojrzał na niego z politowaniem, ale zauważył iskierkę w jego oczach. Postanowił pomóc Serdelkowi zrealizować marzenie. Razem zaczęli intensywne treningi. Kłak pokazywał Serdelkowi, jak prawidłowo biec, jak utrzymać równowagę i jak oszczędzać energię na ostatnią prostą. Oczywiście było trochę śmiesznie widzieć jamnika biegnącego z koniem, ale obydwoje świetnie się bawili. Wiosna nadeszła, a wiosenne zawody wyścigowe były już na horyzoncie. Serdelek był gotów do startu. Na dzień przed wyścigiem wszyscy w wiosce przyszli go wspierać. Nawet kury i kaczki, które wcześniej śmiały się z jego marzenia, były teraz pełne podziwu. Nadeszła chwila prawdy. Wyścig rozpoczął się, a Serdelek dawał z siebie wszystko. Biegł jak szalony, wyprzedzając jednego konia za drugim. Kłak kibicował mu z boku, a nawet kury i kaczki skakały ze śmiechu i radości. Serdelek nie wygrał wyścigu, ale zajął zaszczytne trzecie miejsce. Był szczęśliwy jak nigdy dotąd. Wszyscy mu gratulowali, a nawet ponury Kłak pękał z dumy. Morał tej historii jest taki. Niezależnie od tego, jak dziwnie może wydawać się twoje marzenie, zawsze warto mu się oddać. Serdelek, choć był jamnikiem, udowodnił, że z determinacją i wsparciem przyjaciół można osiągnąć niemożliwe. Nie bój się marzyć, bo czasem to, co wydaje się niemożliwe, staje się najpiękniejszą przygodą życia.